Kurczę, nie wiem, gdzie ten pan poszedł. Yy, co, co wy szuk- poszukujecie?
Drukarkę na wkłady jakieś, no.
Drukarkę. Nie na te tusze, tylko na to tonery, tak?
No.
O, jest.
A ja nie wiem nawet, to bardziej ty.
Nie wiem. Ale nie wiem.
<laughs> Chcą kupić drukarkę, a nie mają pojęcia jaką. A drukarka nie kosztuje pięćdziesiąt złotych, kurwa, a te tonery nie kosztują dwieście? To nie działa w taki sposób, kurwa, że tusz jest droższy od drukarki? Tak, przychodzą i nie wiedzą. Mhm.
Nie wiem, zależy jakie są.
No i do czego pan już przyjdzie?
Yy, drukarki.
No.
Mam co jakiegoś... Yy...
Żeby drukowała, po prostu działała normalnie to tak.
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta dwadzieścia dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No. A tam za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jakiś Canon jest, ale gdzie on jest?
<laughs> Chłop po cenie wybiera drukarkę i chuj.
Ja nie wiem, tusze, a wkłady, jak to jest? Wkłady.
Tu się
Coś takiego, ale czekaj, czy to jest na... Co to jest?
Ona nie chce, żeby taką postawić?
No,
Tak?
To, to też chyba jest na ten tusz. Czekajcie, muszę sprawdzić.
Nie wiem, bardzo często ci ludzie w, ty, w tym Lombardzie są dla mnie uroczy. Oni są bardzo uroczy w swojej prostocie. Ja im zazdroszczę poniekąd. Chciałbym się uśmiechnąć po tym, jak pójdę do sklepu, do Lombardu, whatever, kupując drukarkę. Jakby chciałbym, żeby coś takiego mi kurwa radość sprawiało. Ale ja jestem kurwa zmierzłym Polakiem, kurwa. No, tą taką zwykłą kurwa jestem. Kurwa, chciałbym być na tyle prostym człowiekiem, żeby mnie kurwa drukarka cieszyła. Narzekaczem jesteś przede wszystkim, no, no właśnie dlatego mówię, że jestem zmierzłą, zgryźliwą kurwą.
Lepiej na te tonery, nie?
A czy... A ja nawet nie wiem, czy tym się różni nawet.
No taniej to wychodzi to drukowanie, nie?
Tak?
Aha.
No to jak jest na toner? No to lepiej, żeby było na tonery.
No, no, na tonery. Bo jak są te tusze, to, to też można na przykład na Allegro znaleźć zamienniki.
A jak
Tak, no. Zależy jak to drukujecie, nie?
No to raz na ruski rok, ale jak jest potrzebne, to nie ma nikt.
No.
No, tu są te, te, te tusze takie.
Na te droższe to są na, na tusze też, czy na...
Yy, tam jedna chyba na pewno będzie na ten toner, też mi się sprawdzi. sto dwadzieścia trzy złote kosztuje kolor i czarny, nie? Na przykład do tego.
Mhm.
Mhm.
sześćdziesiąt dwa sam czarny.
To nie, a jakbyś dał tam na toner?
Tylko że te już są takie wielkie, zobacz tu. Takie biurowe, duże.
No, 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 no. Dobra, to dawaj tą, nie, za duże.
Że, że co, że
No
No, ona jest
większa?
takie duże, no.
taka o.
O.
Ze skanerem, takie już bardziej.
To masz dalej tam.
Nie, no to taką mniejszą.
No to tą weźmiemy.
Okej.
Bo mniejszych nie masz. Ta jest najmniejsza taka.
Jeszcze, mniej, jeszcze mniejszych nie mam. To są chyba wszystkie.
Okej, dobra.
Brother, tu jest jedna H P, którą mam aktualnie tu.
Aha, no.
I Canon to jest ta, no.
Przestań spamować Johnny, bo cię stąd wypierdolę.
No to weźmiemy tą.
Dobra.
I telefonik jakiś bym wziął jeszcze.
No zobacz, jaki ten iPhone w jakim stanie.
Który?
Ten z pobitym za tysiaka, czternastka.
Ej, bo tam jest...
W jakim on stanie jest?
Tu e? Pewnie, że biorę.
No, chcesz sobie sprawdzić coś?
Chłop popatrzył na, na telefon i stwierdził, że go bierze, no. Może go odpal, kurwa, zobacz, jak bateria jest przetrzepana czy coś.
No, mogę sobie sprawdzić, no.
<laughs> Czy bierzesz ciemno?
Ale biorę, ja biorę w czarno.
Bierzesz ciemno.
Pierwszy raz iPhone'a będę miał. Mm.
No, to będziesz musiał się przestawić, nie?
No wiem, no.
Troszkę pobawić.
Całe, całe życie na Androidzie jestem, nie?
Na początku będziesz się wkurzał.
Najwię- największy hejter iPhone'a.
No, już.
Mm.
Wszyscy
Największy hejter, największy hejter iPhone'a, ale ma go pierwszy raz w ręce, nie?
hejterzy i tak przesiadają się na iPhone'a.
Namówi, namówiła, namówiła. No spoko jest.
Szkiełko sobie jeszcze nakleisz jakieś na to i...
Nie? Baterię się wymieni i tyle.
Baterii się nie opłaca chyba już wymieniać.
Czemu?
A czemu chcesz baterię wymieniać?
No nie wiem.
Jak osiemdziesiąt trzy procent ma kondycji.
Ale to zobaczysz jak w użytkowaniu jak to będzie.
No, no, no.
Podejrzewam, że wystarczy ci spokojnie, nie?
No to dobra, to wezmę to i to.
Okej. To tu bym ci pięć dyszek urwał, tu bym ci pięć dyszek urwał. Yy, to mamy za wszystko tysiąc dwieście.
No i super, i karta będzie.
Wyłączyć go i schować tu do pudełeczka?
No, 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 możesz, no. No.
Będziesz miał iPhone?
A co miałeś Samsunga?
Wiesz.
Ja pierdolę, jak oni się cieszą, kurwa, z przedmiotów, kurwa. Chciałbym się cieszyć z przedmiotów, nie umiem. Ja pierdolę, jak ja jestem przyjebany.
Nie, ja miałem tego, e, Motorola czterdzieści.
Motorola.
Łe.
No, ale już taka masakra. Muszę wyłączyć co jakiś czas, bo się muli.
Będziesz za...
No to są...
Kubuś, chciałem się spytać ciebie, e, mój szanowny kolego, bo mój synuś pojechał teraz do Francji i chciałby
No. O, czekaj jeszcze raz. Zatraciłeś się w rzeczach materialnych, jakbyś wpuścił Boga do życia, to cieszyłbyś się z prostych rzeczy? Nie no, jakbym chodził do kościoła, to też mógłbym się cieszyć z prostych rzeczy, jak na przykład, że dzisiaj mnie nie molowali i tak dalej. Ale, ale na spokojnie, kurwa, na spokojnie.
głośnik kupić, bezprzewodowy.
Ty masz syna?
Nie ja, ale Lilka ma, no. Ja mam syna, jak
Jebać was mieszczuchy. Lubię takich, lubię takich. No, jebać was mieszczuchy, tylko moja gmina, kocham moją krowę. A potem jest tak, my to z Andrzejem w, byli w mieście ostatnio, no. On prowadził, on prowadził, bo ja to się boję po takich dużych miastach jeździć.
Hit przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
A, a gdzie byliście? W Żyrardowie.
Jebać Braclony.
Duże miasto.
nie, ale w Hamburgu mieszka.
No i co z tym głosikiem?
No i słuchaj, a masz taki głośnik bezprzewodowy?
No, ta, takie ronda są niebezpieczne, dokładnie.
Ile by kosztował?
No. No. Chłopie, kto, kto to tam jeździ, kurwa, po tej Warszawie? To normalnie światła mają na drodze. My to kurwa na nafcie nadal ciśniemy, bo to kurwa to, to jeszcze nie ma takiego. Proces elektryfikacji jeszcze do nas nie dotarł. Mhm.
On przyjedzie, to tam se kupi, nie? Ciekawe, czy on z ciekawości chciał wiedzieć, ile kosztuje.
Różne masz ceny. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, siedemset,
Dobrze, a...
To pokaż ten za stówkę.
tysiąc, dwa.
Nie no, dobrze, ale taki, wiesz, uniwersalny, co?
Znajdzie się coś pewnie, że tak.
Tak? Y,
Ale to kiedy? Dzisiaj chcesz go kupić?
y, chciałem ci powiedzieć, że, że tak. Y, ja bym y, przyniósł ten jego głośnik, nie?
Dobra, Wituchna, co twój stary odpierdala tutaj w tym Lombardzie?
Byś go, kurde, zobaczył, ile on ma wartość, a ja bym później dopłacił. Jutro, albo jutro będziesz?
Nie.
A, Damian będzie. Dobra, ale słuchaj, <coughs> ale generalnie powiedz, y, tak jak powiedziałeś, że od tylu złotych, nie, kosztuje.
No różnie, no różnie. Będzie chciał kupić, to niech wpadnie i sobie znajdzie coś.
On, on jest, ty, nie, on, on we Francji jest teraz, bo pojechał, kurde, tego.
No to mówię, jak przyjedzie, no to sobie...
Nie, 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 on mi dał, żebym ja, wiesz, zrobił tego, tu zostawił, albo byś sprawdził go, albo ten i, i on chce przykładowo większy, nie? Tylko o to chodzi, nie?
No, no, no to w czym problem?
No nic, no.
Czemu te patusy wszystkie kurwa jakieś głośniki kupują losowe? W sumie to też prawda. Chuj tam w jego starego kurwa, ale co ta babka kurwa robi w telewizji kurwa w wyborach? No.
Żaden.
Przychodzisz z głośnikiem, wyceniamy twój, jak mamy jakiś, który ci się spodoba, kupujesz od nas i proste.
No tak.
Krótka piłka.
Dobrze.
A gdzie masz ten głośnik?
W domu.
No to czemu go nie wziąłeś?
No, bo nie wziąłem, no, bo byłem u... tutaj u sąsiada i ten, nie?
Cześć.
Cześć, cześć, witam.
Dobry.
No ale wiesz, o co mi chodzi, nie?
No wiem, wiem.
Damian? Damian mówię, Kuba, ale jak jutro przywiozę
Czemu te, czemu te dziadki zawsze kurwa ich mylą?
ten głosik, zobaczy go, bo on, tylko bo on nie chce, on jest, on jest zajebisty, nie?
Znaczy jutro będzie Damian. Jutro będzie Damian.
No dobra, to tam.
Ale to obojętnie czy ja, czy on przy, przychodzisz i wyceniamy.
No, to już normalne, nie?
Tak.
No, dobra.
No, no, tak, nie?
Co tam potrzeba?
Chcielibyśmy zobaczyć ten zegarek za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć w Szwajcarii.
Szwedzki?
Szwajcaria.
Szwajcaria.
No tam.
Który?
Ten.
Ten?
Tak. Czy to? No, wyglądu jest ładny.
No jakiś tam zajechany mocno też nie jest.
No szkło ma spoko, nie?
Mhm.
No weź go załóż, czy koperta nie będzie za mała.
No właśnie tak.
No bransoleta to...
Bransoletę to wiadomo, że można ten.
To inna sprawa, to musiałbyś wymienić na większą, ale czy koperta nie jest po prostu za mała na rękę?
Znaczy na większą też yy, teraz ci nie wejdzie do końca, bo masz ten <laughs>
No bo masz, no tak, szoka, co
No.
czarny twój, nie?
nie?
Może będzie akurat dobry.
Ale jest idealne, idealne.
Nie, no spoko koperta.
No, no mówię, no. Nawet jeszcze chyba tu możesz go trochę.
Koperta fajna.
No.
Weź sobie go ten odepnij i trochę bardziej na rękę.
Mhm.
Masz jakieś płyty z muzyką? C D-ki do samochodu?
No, to też właśnie, to jest...
To, co mi zostało.
No to pokaż, no.
Bo jest, jest...
Może coś od razu byśmy wybrali.
Oki.
No nie.
Nie, nie.
Hada.
Też nie.
Hada.
Tak. <laughs>
Hada. Stronę światła. Michel.
Nie.
Nie.
Szpaku Boruto.
Mm, nie, nie, też cisza.
Interesuje cię przypadkiem?
Young Leosia?
<laughs> No kurwa, jasne.
I Kizo.
Nie, ale, ale to już jest, wiesz, to z dwie stówki za płytę.
Nie no to z...
No, one są drogie w ogóle.
za konkretne, nie? I szkoda do samochodu takich drogich płyt, nie?
Mm.
No nie mam nic innego z muzyką.
trzysta siedemdziesiąt?
trzysta siedemdziesiąt. Można zrobić.
Kartą mogę?
Możesz. Tylko tutaj masz sam zegareczek, nie? Bez pudełeczka, bez niczego jak coś.
Tak, okej.
Co tam?
I zapytać się, ile bym dostała. Bo zastaw, wiem, że srebro nie jest drogie. Ale to jest komplet. A zapytać zawsze można.
Pewnie, że tak.
Tu jest naszyjnik i tu są kolczyki.
Aha, komplet to z zawieszką jest i te kolczyki do tego.
Tak.
A zdajesz sobie sprawę mniej więcej ile za to dostaniesz?
Z trzy dychy, cztery? Może mniej, nie wiem.
sześć złotych?
Zosia, nie! Nie ruszaj, nie wolno.
A, tam ktoś jest, to mówię, co jest?
Córcia.
trzy przecinek osiemdziesiąt sześć gram.
O ja pierdolę.
Nawet jakbym zrobił to po trzy złote, to nam wyjdzie jedenaście pięćdziesiąt.
To nie. Ja dwie stówy zdawałam za ten komplet, co nie?
Czyli odpuszczamy to.
No, jak mam dostać dwanaście złotych niecałe, to wiesz.
No, no nie wiem, jak cię ratuje, na przykład możesz zostawić sobie dwadzieścia złotych i sobie zostawisz, no jak chcesz.
No te dwie dychy też poratuję, bo i tak mam do jutra zastaw.
Chyba że nie chcesz tego odbierać, no to wtedy nie.
Na sprzedaż jakbym chciała nawet, to też.
To jedenaście.
No nie, tak. Zostawiłabym telefon, ale obiecałam, że już więcej go nie zostawię, co nie?
Zielu przesyła dziewięć złotych i
No możesz zostawić, jak potrzebujesz.
Na razie przedłużę zastaw, bo do jutra mam.
siedemdziesiąt pięć groszy.
Eee, biżuterię tam jest, obrączka i pierścionek.
A, jeszcze chcesz przedłużyć coś.
E, no, wyjdę z dzieciakami na spacer, to od razu zajdę.
Co chciałaś przedłużyć?
Biżuterię, obrączka i pierścionek. Tam za cztery stówki był zastaw. Jedno trzysta, a drugie stuwa.
Nie mam nic takiego.
Do jutra mam. E, obrączkę i pierścionek.
A, czekaj, pierścionek. Dobra, jest. Pierścionek trzydzieści dwa i obrączka dziewięćdziesiąt sześć.
sto dwadzieścia dziewięć. Osiem.
No, dziękuję bardzo. A dwadzieścia osiem byś miała może?
No właśnie nie mam nic drobnych.
dwadzieścia, za dwadzieścia złotych chciałeś to sprzedać, a kasę masz. <laughs>
No to akurat na zakupy było, ale przypomniałam sobie, że przecież zastaw mam.
To jak się zaświeci, możesz podpisywać.
<laughs>
Siema.
Okej.
Ale się zamula to wszystko dzisiaj. O, jest chyba.
Siedzą. <laughs>
Ty się nigdy nie zamulasz, nie?
Nie. Cały czas na pełnej...
Ja pierdolę. Flip i flap, kurwa.
Na pełnym ogniu trzeba.
To są dwie nowe umowy. Proszę bardzo.
Na razie.
Na razie.
Siemano. <laughs> Słuchaj, Kubuś, mam takie coś do sprzedania, tylko nie wiem, jak to działa, bo dostałem to <laughs> też ogólnie, żebym sobie to opchnął od chłopaków.
Siemano.
I powiedz mi, ile to jest w ogóle coś, coś, coś jest to warte? Tam jest pilot do tego. Kurde, ogólnie <clears throat> to jest jakiś e-box czy coś? Nie wiem, może ty to rozpracujesz, bo tu jest baterie są do tego pilota, tam wszystko jest, nie?
Ja to dostałem, żebym sobie to opchnął, żebym miał jakieś pieniądze, nie? Tam jest pilot, taki joystick czy coś. Tam wszystko jest do tego, nie?
A ty nie wiesz, co to jest?
<laughs>
Nie wiem.
Ja pierdolę, kurwa.
Ja się na tym kuba nie znam, no dlatego przyszedłem do ciebie.
Jaki kapucyniak to jest.
Może ty mi w tym pomożesz, bo mówię, kurde, ja jestem to też opierdzieli, bo pieniążki mi się przydadzą, a przy okazji jak to pójdzie ten na sprzedaż, bo i tak to na sprzedaż pójdzie, nie pod żaden zastaw.
No chyba nie będzie miało wartości używane, tak jak tu patrzę.
Czemu?
Yy, bo nowe kosztuje...
Znaczy tam jest, baterie, wszystko tam nówki są, ja tego nie rozpakowywałem.
Nowe kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm.
Ale to są stare aukcje.
Mhm. Znaczy ogólnie, abyś mi to no, chociaż na sprzedaż wziął? Za tam trzy cztery dychy?
Nie. No nie, bo używane dwadzieścia trzydzieści złotych, nie?
Znaczy to nie wiem, czy to było używane, bo ja to dostałem we folii.
<laughs>
Ogólnie to jest stan, stan taki jak widzisz. Ja tego nawet w ogóle nie otwierałem.
Jak negocjuje.
Generalnie. Tam są baterie nawet do tego pilota.
Co to kurwa jest w ogóle?
To jest jak nowe. Ja nawet tego nie otwierałem, nie testowałem, bo oni mi to dali we folii i tam jest pilot i baterie do tego.
To jakiś V R?
To jest joystick, ja tego nawet nie używałem. Ja tego nawet, Kuba, nie używałem. To tak jak było w pudełku, to ci mówię.
Co ja ci mam dać za to?
No Kuba, żebym chociaż miał jakieś, nie wiem, trzy cztery dychy, kurde, pieniążki, bo kurde, generalnie też mam Lipton. Teraz szczerze powiem. I oni kazali mi to...
Co masz?
No to no po prostu ciężko z pieniążkami mam, no.
A co, wypłaty nie dostałeś?
Znaczy, no bo ja teraz zacząłem robić, dopiero. Zacząłem pracować.
A, zacząłeś pracować.
Tak, właśnie tak.
Czym się teraz zajmujesz?
Teraz jestem akurat y, u takiego gościa robię w tartaku.
O, i co tam robisz w tym tartaku?
No i co, no deski na przykład na płoty, belki na y, dachy, coś takiego. Zacząłem robić, bo mówię, kurde, przecież tyle tych długów mi się nazbierało, ci powiem, kurwa.
To dzisiaj masz wolne, czy co?
No dzisiaj mam wolne.
Czemu?
No bo on do Poznania też jeździ, jako sam.
A to sam prowadzi ten tartak?
On, no on sam prowadzi, to jest cały kierownik tego, nie? Ja, ja tylko się z nim ogólnie zabieram.
Czyli jest on...
Nie z pracownikami jego, tylko z nim.
Czyli jest, czyli jest on i ty.
Znaczy on, ja i on ma jeszcze dwójkę ludzi, którzy tam jeszcze dodatkowo pracują, jak on ma pod, podgląd
<laughs> On kłamie.
A gdzie ten tartak?
na to. Co?
Gdzie ten tartak?
W Starym Kurowie.
W Starym Kurowie.
Tam gdzie stary Z B M był. Tam taka jest, też meble, tam była meblarnia i tak dalej.
Mhm. Jak, dobra robota?
No ci powiem, nie jest zła. Mm. Są momenty, gdzie się namęczysz, że jest ciężko, serio, ale, ale, ale idzie to, y, idzie to przejść. Ale się cieszę, bo chociaż robotę mam teraz.
Ile już robisz?
Co? No teraz, ja wiem, trzy cztery dni, nie, niedawno zacząłem, wiesz, <laughs> to nie jest jakoś długo, ale mówię, nie, bo zacząłem, bo już mnie też mama naciskała, mówi: Bartek, idź do roboty, bo chociaż nam pomożesz, to to wiesz.
<laughs> Są momenty, widzowie.
Nawet ci mama chyba tu zresztą też napominała, jak na przykład odbierała telefon, nie, że się nie ruszam do roboty czy coś takiego, <laughs> bo oglądałem odcinek.
Tak, mówiła, że jesteś nierób.
No i też właśnie to słyszałem, nie? No i co?
Dyszkę ci dam za to. Dyszkę ci dam za to.
Daj mi z dwie dyszki.
Nie chcesz?
Daj mi z dwie dyszki.
No nie mogę dwóch dyszek.
No dobra. Dobra, idę na to. Trzymaj. <laughs> Kurde. Jezu.
Czyli co, dyszkę?
No. No niech będzie, no bo co mam zrobić? Jak mówisz, że to nie jest jakoś wartościowe, no to <laughs> już...
No sześćdziesiąt pięć złotych kosztuje nowe, używki masz trzydzieści dziewięć, no to...
No dobra. No, no dobrze, no to no, po swojemu tak mi powiedz. Ile to by było, to jest w ogóle coś warte? W ten sposób. Coś.
No z dwadzieścia trzydzieści może dostanę. Ja.
Ty.
Ja.
Jako...
Tobie dam dychę, no to coś zarobię.
A, no dobra, no jak mówisz tak, no to wolę posłuchać tak, niż później mam w ogóle nic nie dostać i, i być odesłany z kwitkiem. <laughs> Ale nie, cieszę się, chociaż robota wpadła, wiesz, zawsze parę groszy.
Ja pierdolę, kurwa, on mi mózg, kurwa, wyżera.
Czyli sprzedajemy za dychę.
Tak.
Okej.
A co mi to da? Ja nie mam takiego telefonu do tego zresztą, żeby coś, na czym joysticku coś kombinować, a poza tym może ktoś będzie, że tak powiem, pocieszony tym.
A masz w ogóle telefon?
Mam, ale to próbowałem, chciałem spróbować, ale mówię, kurde, jak to jest we folii, wiesz, baterie są zapakowane i to wszystko, to mówię, wolę tak przynieść, niż później, wiesz, baterie ma, miałyby być już w, w środku, nie? To też...
Skąd masz taką kurteczkę?
Co? A? Zadbali o mnie.
Kto zadbał?
A to tam, <laughs> już nie z tym. No zadbali o mnie ludzie, no i tak, o, dostałem taką kurteczkę piękną.
<laughs>
A nie jest za ciepło dzisiaj na tą kurtkę? Jest chyba osiemnaście stopni.
Nie, nie.
<laughs> Okej.
Akurat. Ale cieszę się, że chociaż ktoś, wiesz, próbuje mnie, że tak powiem, wyprostować na prostą już powoli.
Zadbali, zadbali.
No
Chłopie, kurwa, ja nie wiem. Ja myślę, że ludzie mu czasami coś dają, bo... Bo to jest śmieszny debil, kurwa, nie? To jest tak jak, kurwa, czasami żulowi, kurwa, coś dasz, bo w sumie... Bez powodu. No.
i co, co mam ci mówić, no teraz y, czekam, czekam, aż się coś ruszy, generalnie.
Ruszysz czym?
No z tą pracą, bo on jest w Poznaniu, on ma dwie roboty. Na Poznaniu ma jakąś tam ala budowlankę, gdzie ja chciałem iść i on ma też tam już pewnych ludzi. Ale że nie, nie, nie udało mi się wkręcić, no to zostałem tu na Starym Kurowie, nie? I robię. I nie ma, że zmiłuj.
O kurde. Podpisz tam.
I powiem ci, Kuba, że jakbym tak się ten zastanawiał dłużej, nie?
To bym miał guzik z tego. A tak to chociaż, wiesz, na swoje potrzeby jakieś tam zarabiam, nie? Żeby mamie pomóc.
Jak do pierwszej w nocy to normalnie pracoholik się zrobiłeś.
Znaczy, o, nie, że tam jak, na, na jeży czy coś, nie? Tylko, że normalnie robię.
Mówię pracoholik, nie alkoholik.
No pracoholik, no to ja to tak, wiesz, <laughs> po swoich słowach. Bo niektórzy to inaczej odbierają, wiesz.
Pracoholik to znaczy, że jesteś, jesteś uzależniony od pracy, nie od alkoholu.
No. Znaczy ogólnie, jak pojechałem i nie robiłem ten dłuższy czas, z czego wiesz, dobrze
<laughs>
To się chce, nie?
o tym, to chyba
Chłopie, kurwa, on, on jak Najman, kurwa, walczy dziesięć sekund, kurwa, i opowiada o tej walce, kurwa, przez dwadzieścia minut. Ten, kurwa, był w pracy trzy dni, kurwa, i opowiada o tej pracy, jakby tam co najmniej dwadzieścia lat robił.
ja nawet nie odczułem ty, tego ciężaru tych,
Ja pierdolę, kurwa, jaki Czesiek jebany, kurwa, do, ja pierdolę, matko święta.
tych belek.
No.
<laughs>
On w te trzy dni, chuj, że przynosi, kurwa, jakieś rzeczy za pięć złotych do Lombardu, <laughs> ale on już te parę dni, wiesz, już jest pracowity, już nie jest nierób, już rodzicom pomaga i tak dalej, i tak dalej.
Poważnie, no normalnie brałem na bara, cisnąłem, nie? A to był, a to akurat ten mój szefunciu, kurde, mówi, wiesz, że to Bartek musi być dzisiaj zrobione, bo na poniedziałek musi być gotowe, nie?
Mhm.
O matko boska, ja tylko tak do niego. <laughs> Tak wziąłem za głowę się złapałem, mówię, kurde, majster, serio, ty tak mówisz, czy tak ja ja sobie robisz? Mówię, tak specjalnie do niego, a on mówi, nie, Bartek, to musi być gotowe. <laughs> No i jazda z tymi belkami, nie? A my tylko we dwóch tachali do pierwszej w nocy. Ja jak wróciłem, uwierz mi, po, o pierwszej w nocy, to był e, akurat w weekend, w sobotę. I do pierwszej w nocy robiłem z nim. Ja, jak, ja na niedzielę, to ja byłem praktycznie nieprzytomny. Po pierwszym dniu. Może mi nie wierzy, nie? Ale no nie dziwicie, że taki dłuższy okres też nie pracowałem. To też da, daje swoje oznaki.
Masakra tu jest, masakra.
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la, olbrzym idzie. La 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 la.